Chciałbym tylko mały komentarz do tej dzisiejszej pięknej liturgii, którą przeżywamy, do Słowa Bożego, które usłyszeliśmy. Tak jak powiedziałem wczoraj, jesteśmy, można powiedzieć, na ceremonii ślubnej. Panem młodym jest Chrystus, a my jesteśmy Jego ukochaną oblubienicą, Panią młodą. My jako Kościół, ale myślę, że też każdy z nas jako ukochany uczeń Chrystusa. I wczoraj mówiliśmy o tym, że Jezus, kiedy przyszła Jego godzina, już w czasie ostatniej wieczerzy zorganizował ucztę ślubną, ucztę weselną. I tam razem ze swoimi 12 uczniami spożył tę ostatnią wieczerzę, ale najważniejszy moment, moment przypieczętowania tych odnowionych zaślubin, dokonał się dopiero na krzyżu. To właśnie na krzyżu Jezus dał dowód swojej miłości, największy, jaki mógł dać każdemu z nas. To właśnie na krzyżu, jak na ołtarzu, Jezus zawarł z nami nowe przymierze, można powiedzieć nowy sakrament małżeństwa. Wyznał nam swoją miłość i chce, abyśmy my na tę miłość odpowiedzieli. I możemy zadać sobie pytanie, jak można porównać tak okrutną rzecz, jaką jest umęczenie człowieka niewinnego i przybicie go do krzyża z piękną przecież ceremonią zaślubin. I tylko na trzy rzeczy chciałbym zwrócić uwagę. Pierwsza z nich to jest ukoronowanie cierniem. W starożytnym Izraelu, kiedy zawierano związek małżeński, panu młodemu na głowę zakładano koronę. Kiedy było już wesele i wszyscy świętowali, to właśnie po tym można było rozpoznać pana młodego, że miał na swojej głowie koronę. Zresztą do dzisiaj ci Żydzi, którzy są tacy prawowierni, nadal robią ten gest i też w Kościele Wschodnim, u prawosławnych na przykład, również w czasie sakramentu małżeństwa zarówno panu młodemu, jak i pannie młodej zakłada się korony. Po drugie, Jezusowi zabrano jego szatę, wyjątkową tunikę, która była tkana od góry do dołu. Tradycja mówi, że być może nawet sama Matka Najświętsza dla niego tę szatę zrobiła. Na żydowskim weselu pan młody oprócz korony miał na sobie szatę podobną do szaty kapłana.
To miało przypominać strój arcykapłański, którego nie wolno było rozedrzeć, i oznaczało to, że tak jak Pan Bóg związał się ze swoim ludem poprzez przymierze, znakiem tego przymierza był między innymi specjalny przybytek, w którym można było się spotkać z Bogiem, tak mąż łączy się ze swoją żoną, a znakiem jest komnata małżeńska, jako ten przybytek i właśnie ten kapłański strój. Małżeństwo jako świętość zostało porównane wręcz do boskiej liturgii. I trzecia rzecz to jest przebicie Jezusowego boku. Możemy tu nawiązać do pierwszego małżeństwa w historii biblijnej, małżeństwa Adama i Ewy. Tak jak z boku Adama śpiącego została utworzona kobieta, tak z przebitego boku Chrystusa wypłynęły krew i woda i to jest to, co zasila Kościół. Krew jako symbol Eucharystii, woda jako symbol chrztu. I święty Augustyn mówi nam dzisiaj: powiedziane zaś zostało o pierwszej parze małżeńskiej, będą dwoje w jednym ciele. Nie bez powodu, jako że przez nich przedstawiony był Chrystus i Kościół. Skoro zatem Adam jest obrazem przyszłego Chrystusa, to jak Ewa powstała z boku śpiącego, tak z boku Pana uśpionego, to jest w męce umarłego, a na krzyżu włócznią przebitego, wypłynęły sakramenty, dzięki którym powstał Kościół. Zatem zaśnięcie oznacza mękę. Ewa z boku śpiącego, Kościół z boku umęczonego. Uklęknij dzisiaj przed krzyżem i dziękuj Chrystusowi za Jego wielką miłość do Ciebie. A Twoje krzyże, troski, problemy, to, z czym nie możesz się pogodzić, złóż pod krzyżem mówiąc: Jezu, mój ukochany oblubieńcze, Ty się tym zajmij.